Co jeszcze zamówiłaś? Nic poprosiłam o osobne rachunki. Osobne? Jesteś pisarzem. Moi rodzice są artystami, robią i sprzedają biżuterię. Czasem rachunki były problemem, więc uznałam, że lepiej. Myślę, że wiesz. Dziękuję, doceniam. Pewnie. Mówisz po włosku? Jak to się stało? Mówię też po francusku, niemiecku. Znam trochę mandaryński. Proszę? Troszkę. Lubię języki. Dziękuję. Gdzie pracujesz? Aplikowałam niedawno na stanowisko tłumacza w ONZ. Marne szanse. Dlaczego? Nie jest tak ze wszystkim. Przepraszam, powinnam odebrać. Pewnie.